No i witam ponownie. Dzisiaj dla odmiany jesteśmy w stolicy Algierii, w Algerze. Miasto jest stolicą od samego początku powstania, czyli od 1962 roku. Liczy 3 miliony 300 mieszkańców, a prezentuje się tak, jak tu widać na załączonym obrazku. To, co z przodu tu widać, to taka promenada jest jakby taka architektura kolonialna, typowo francuska zabudowa. No ale nie wszystko to jest stare, bo tutaj widzicie ten akurat biały budynek to jest nowo pobudowany, ale w takim stylu, tak? Tam tutaj macie flagi, to zaraz powiem, o co chodzi. Tutaj jest parlament ich, parlament odpowiednik naszego Sejmu. Teraz tutaj będziemy mieli akurat bank, no ten to akurat będzie stary budynek. Stary budynek. No, stare budynki jeszcze tam, na to mówią stare miasto. To naprawdę jest stare, bo stare albo takie zaniedbane, bo sami zobaczcie, spróbuję powiększyć, to się wszystko tam, wszystko na kupie wali się. Przez lornetkę dobrze widać, tam jedno drzewo jest, daleko jedno drzewo, a resztę sam beton. No. Algier położony jest wzdłuż linii brzegowej nad taką dużą zatoką. Nie wiadomo, nie wiem, ile to się ciągnie, ale tu jest taki półwysep, za tym półwyspem bardzo kupy kilometrów. Ja podejrzewam, że to kilka, jak nie kilkanaście, kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt kilometrów się ciągnie, bo zaczyna się tam na zachodzie kawał drogi i się ciągnie. Spójrzcie tutaj, tu jest cała taka zatoka, zatoka i o, te miasto się ciągnie wzdłuż linii brzegowej, tam, tam, tam i tam jeszcze ląd widać, tam widzicie, no to jest kupa kilometrów, zrobię zbliżenie, żeby to dobrze było widać. Tam jeszcze jest ląd, tak? I tam jeszcze dalej się ciągnie, także kupa, kupa kilometrów, nie? No, tutaj jest, tam jest port jakiś też przeładunkowy, coś tam przeładowują. Tutaj mamy, stoi prom, to jest państwowy prom, państwowa firma, Badji się nazywa i on też pływa do Marsylii, tak jak my. To jest stosunkowo nowy prom, bo to 4 lata ma i tego.
No i co tu jeszcze? Teraz, aha, tutaj widzicie takie flagi. Oni mieli święto, wszędzie te flagi wiszą na tych różnych budynkach. To są flagi, bo oni akurat była rocznica któraś z kolei odzyskania niepodległości. W 62 roku to było, odzyskali niepodległość. Ja chyba bodajże, nie wiem, który dzisiaj jest, piąty, szóstego jakoś tak lipca to było. I na pamiątkę, na chwałę tego został postawiony 20 lat później, czyli w 82 roku pomnik. Tam jest ten pomnik, to jest w kształcie lotosu pomnik i tutaj ciekawostka, ten pomnik projektował i pomagali mu projektować Polacy, a główny architekt to się nazywał Marian Konieczny. No i przy budowie też pomagali tam budować Polacy, nie? Zieleni tutaj troszkę jest, tutaj potem za miastem jeszcze kawałek, tam widać góry Atlas się ciągną, tam 4000, chyba 400 najwyższy szczyt i one się ciągną aż tam do Tunezji i tam w zatoce się kończą. Tutaj mamy akurat trzeci co do wielkości, wysokości meczet w Afryce, po Medyce i tam jeszcze jakimś. Ma 264 metry wysokości ta wieża, a sam meczet, teraz uwaga, może pomieścić 120 tysięcy ludzi. 120, tak? 120 tysięcy ludzi. Wyobrażacie sobie, jakby to Rydzyk miał, jak on by się cieszył, chłop z tej tacy, co by mu tam nadawali, bo może by nie męczył tego bezdomnego o te samochody. No i tak to wygląda. Tutaj akurat jest ciekawa sprawa. Dworzec kolejowy w porcie, który kończy bieg, tam już dalej nie ma. Wjeżdża i się cofa w tamtą stronę. I tak wygląda to miasto z portu. Tak ciekaw jestem, to tyle, co ja wiem. Ten akurat biały budynek to też jakiś jest rządowy, ale związany coś z gospodarką bodajże morską.
No i tak to wygląda. Port zbudowany jest w ten sposób, że praktycznie pobudowane tylko są takie mola, nabrzeża i tutaj parę kej porobionych. I tutaj jest, w tym miejscu to jest akurat tak jakby baza promowa, to znaczy dwa stanowiska, tam jak stoi Badzi i my tu stoimy i tu jest ten cały terminal ten promowy, tam samochody stoją, to wszystko pod dachami. O, wymieniają blachę już chyba drugi miesiąc, coś stanęła im robota i tego. I tak to wygląda. No nie możemy wyjść na zewnątrz, bo tam na pewno by było ciekawie. No i meczety, nie? Tutaj mamy akurat, jak zobaczycie, w środku, tam między tymi budynkami jest jeden meczet. Potem tam jest taki złota kopuła, drugi meczet, tam jest trzeci meczet. Meczet na meczecie i co rusz puszczają taki, jak to nazwać, psalm czy śpiew, czy nawołują do modlitw i klękają w stronę słońca i się modlą. Tak to wygląda. Tam jakiś porcik rybacki, ale tam takie stare krypy, łódki małe, nie wiem, co oni łapią. Tutaj jest blisko Reda. Dla ciekawości ten czerwony stateczek, co stoi, to jest w odległości 1 mili od nas, bo jak wiecie, no musi mieć tam jakiś punkt zaczepienia, czyli łańcuch musi mieć na tyle długi, żeby trzymało ten statek. I tam są też. Dlaczego tak się dzieje? Bo tam kawałek dalej 3-4 mile i już jest kilometr głębokości, także nie ma szans już na kotwicę. A tutaj jeszcze w zatoce bardzo blisko stoją tych portów te statki. Bardzo głęboko na tej trasie, co płyniemy do Marsylii, to głębokość największa to jest 3 kilometry głębokości. No tak. O, no to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Na razie.